Księga Tajemnic. Teorie spiskowe, tajemnice, ciekawostki. Kanał prowadzony szczególnie dla sympatyków wszelkich tajemnic. Gematria to system numerologiczny, w którym litery hebrajskie odpowiadają cyfrom. System ten, opracowany przez praktyków kabały, czyli mistycyzmu żydowskiego, wywodzący się z wpływów greckich, stał się narzędziem interpretacji tekstów biblijnych. W gematrii każda litera hebrajska jest reprezentowana przez liczbę, np. Aleph równa się 1, czy Bet równa się 2 i tym podobne. Następnie można obliczyć wartość liczbową słowa, dodając do siebie wartości każdej litery w nim zawartej. Chociaż gematria była okresowo używana w Talmudzie i Midraszu, nie była centralna dla literatury rabinicznej. Rabini od czasu do czasu stosowali gematrię, aby wesprzeć egzegezę biblijną, ale nie polegali na niej zbytnio. Byli znacznie bardziej zaangażowani w logiczne rozumowanie i argumentację na poparcie swoich stanowisk. Sama podstawa kabalistycznego systemu kosmologicznego opiera się na przekonaniu, że Bóg stworzył wszechświat mocą hebrajskich liter wraz z ich wartościami liczbowymi. Rzeczywiście, wiele imion Boga i ich permutacji w kabale ma wartości liczbowe, które, jak się uważa, zawierają potężną moc. Termin gematria pochodzi od greckiego słowa geometria, a pojęcie to można znaleźć w pismach greckiego filozofa Platona. Sefer Yetzirah to najwcześniejszy tekst kabalistyczny, napisany prawdopodobnie w II wieku naszej ery. Był pierwszym tekstem kabalistycznym, w którym opracowano system gematrii. Ten tekst dotyczy stworzenia wszechświata przez Boga za pomocą mocy alfabetu hebrajskiego oraz permutacji imienia Bożego. Wierzono, że praktykujący mistycy mogą wykorzystać tę wiedzę do okiełznania mocy tworzenia. Sefer Yetzirah zawiera podobno instrukcję stworzenia golema, legendarnego stwora z błota, spopularyzowanego przez Maharala Pragi w XIX wieku. Co ciekawe, jeśli sprawdzimy gematrię liczby 666, czyli dla większości znaną liczbę bestii, to sprawa wydaje się zaskakująca. Możemy ujrzeć gematrię między innymi takich słów jak Pfizer, z tym że napisane przez 2F. A to największy koncern farmaceutyczny pod względem zaangażowania się w szczepionki na COVID. Widzimy takie słowa jak proroctwo, obywatel, również sumę słów program kontroli umysłu CIA, znak pokoju, sumę słów identyfikator mikrochipa bestii, Oraz słowo Hitler. Z tym, że słowo Hitler ma gematrię 222. Lecz jeśli powtórzymy słowo Hitler 3 razy, wychodzi gematria 666. Wymieniłem tylko kilka ciekawych nazw z gematrii trzech szóstek, lecz jest ich o wiele więcej. Jeśli chodzi jeszcze o liczbę bestii, to mogę przedstawić Wam jeszcze jedną ciekawostkę. Otóż słowa takie jak Pfizer, Joseph Stalin, Hitler, imię Benito, chodzi mi tutaj o Mussoliniego, Angela Merkel czy Ronald Wilson Reagan, mają w sobie sumę liter 6, a Ronald Wilson Reagan ma nawet 666. Nie wiem, czy to przypadek, ale temat wydaje się dość dziwny. Wracając do gematrii, niektórzy ludzie wierzyli, że Tora zawiera tajemnice, które mogą zostać ujawnione przez gematrię i wykorzystane do przewidywania wydarzeń historycznych. To przekonanie trwa do dziś i zostało spopularyzowane przez bestseller Michaela Drasina i bardzo skrytykowany The Bible Code, opublikowany w 1997 roku. Niektóre społeczności hasyckie, które są pogrążone w studiowaniu literatury kabalistycznej, wierzą, że Tora czytana przez soczewkę gematrii zawiera wskazówki dotyczące bieżących wydarzeń. Sceptycy zauważyli jednak, że gematrię można wykorzystać jako dowód na poparcie diametralnie przeciwstawnych stanowisk. W zależności od słów i fraz, które wybiera się do podkreślania i obliczania, nieco żartobliwy przykład tego polegał na próbie przewidzenia wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych w 2016 roku na podstawie gematrii nazwisk kandydatów. Autor artykułu pokazał, jak ten tok rozumowania może być równie łatwo wykorzystywany do przewidzenia zwycięstwa któregokolwiek z kandydatów. Niemniej jednak gematria nadal jest atrakcyjna w niektórych kręgach. Chciałbym poznać Twoją opinię na ten temat. Jeśli możesz, podziel się swoją opinią w komentarzu. Jeśli chciałbyś przyczynić się do rozwoju kanału, proszę zostaw łapkę w górę oraz kliknij subskrybuj, abyś nie przegapił kolejnego odcinka. Jeśli chcesz, możesz to gdzieś udostępnić. Będzie mi bardzo miło.